Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj odcinek finalny, ponieważ w poprzednim odcinku zadałem pytanie, czy taki zespół prostowniczy, prostownikowy, jak to jest napisane, 12 V, 6 A prądu szczytowego, jak koledzy mi podpowiadają, jest w stanie naładować ten oto akumulator. Pokazywałem, prezentowałem, omawiałem, więc nie będę się powtarzał. Do gęstości elektrolitu na poziomie 1,28 g na centymetr sześcienny. Poddałem go ładowaniu. Może inaczej, zaczniemy od początku. Zmierzyłem ten akumulator, zważyłem ten akumulator i dokładna jego <clears throat> waga była 13 kg 970 g. Gęstość elektrolitu, którą zmierzyłem tylko w tej celi od bieguna plusowego, no w sumie powiem szczerze, żałuję, że nie wpadłem na pomysł pomiaru wszystkich cel, bo bym miał już jakąś diagnostykę przeprowadzoną na tym akumulatorze. Mój błąd, ale tak zrobiłem. Gęstość w tej celi wynosiła 1,15 grama na centymetr sześcienny. Dokonałem pomiaru tym moim testerkiem. Wartości były takie, że stan sprawności był określony na 41%, czyli SOH. Rezystancja wewnętrzna była określona na 7,5 milioma i według normy EN prąd rozruchowy 305 amperów. Z takim żeśmy wynikiem wystartowali. <clears throat> Poddałem go ładowaniu przez 24 godziny, obserwowałem, chodziłem, mierzyłem temperatury samego urządzenia, więc nie wykazywało tutaj jakiejś niestabilności. Tu jak słuchajcie, generalnie 26 stopni, a tam jak na trafusia zaświeciłem to jakieś 33, 34, więc tutaj żadnych rewelacji nie było. Akumulator startował z temperatury, jak pamiętacie, w granicach tam 6 stopni Celsjusza, ponieważ tak był wyciągnięty z pojazdu. Temperatura w tym pomieszczeniu wahała się w okolicach między 15 a 19 stopni podczas tego testu, więc nie mamy tych słuchajcie, temperatur takich, jak powinno się robić te testy, <clears throat> no ale takie mam warunki, a nie inne, bo najlepiej by było tam te 25 stopni, żeby te wszystkie gęstości i tak dalej miały jakiś punkt odniesienia wzorcowy. No ale dobrze, po 24 godzinach ładowania notowałem, słuchajcie, takie wartości. Prąd ładowania 1,4 amperów to była taka średnia wartość, ponieważ ten prąd sobie no, cały czas wykonywał tutaj takie ruchy. Troszkę mniej, troszkę więcej. Napięcie zresztą to samo. Ja to nazywam, że to pływa.
Było w granicach średnio 15,3 V. I po tych 24 godzinach znowu dokonałem tylko pomiaru tutaj od strony bieguna dodatniego. Uzyskałem gęstość 1,25,5, tak to nazywam, dlatego że na skali reflektometru wyraźnie było przekroczone powyżej 25, tak w połowie między 25 a 26. <clears throat> Uznałem, że w sumie w ciągu 24 godzin zaliczyłem mu ten test, no bo zrobił robotę. Dlaczego? Dlatego, że na skali reflektometru powyżej 25, 1,25 grama na centymetr sześcienny mamy już taki napis good, czyli no, mieścimy się na tej, można powiedzieć, ostatniej kresce, gdzie można uznać, że jest dobrze. Nie przerwałem procesu. Poddałem go kolejnym 10, akumulator został przez kolejne 10 godzin ładowany poprzez ten prostowniczek radyjkowy, jak go mój kolega nazwał, radyjko. Bardzo mi przypadła do gustu ta nazwa. <clears throat> I też go będę tak nazywał. <clears throat> Czyli tak, upłynęło 34 godziny. Gęstość elektrolitu, znowu mówię o tylko tej celi, bo tak robiłem ten pomiar, 1,28 grama na centymetr sześcienny. Już tam więcej parametrów, słuchajcie, tutaj w tym momencie nie mierzyłem. Odpiąłem, aha, dobra. Jeszcze raz, słuchajcie, podpiąłem go na 10 godzin. Po czym wyłączyłem to urządzenie. <clears throat> Nie mierzyłem już tu żadnych parametrów, dlatego że tutaj no, cały czas burzliwie to pracowało. Koreczki musiały być tak włożone jak teraz, żeby mi nie wychlapywało, dlatego że tam no, pracowały gazy, no wodór i tlen. Ale co? Odczekałem 10 godzin, żeby to wszystko się ustabilizowało, uspokoiło. No i jesteśmy właśnie w tym momencie, czyli w sumie <clears throat> minęło 44 godziny ładowania tego akumulatora plus 10 odpoczynku. No i teraz zmierzyłem sobie, żeby Wam nie zawracać, słuchajcie, zabierać czasu przy długimi nagraniami, jak to wszystko mierzę i robię, zmierzyłem jego wagę. Postawiłem na wytarowanej wadze. Waga pokazała 13 kg 897 gram, czyli po odjęciu wnioskuję, że ubyło mi 76 gramów wody z tego akumulatora podczas procesu ładowania tym malutkim radyjkowym prostownikiem. Radyjkowy, bo kiedyś takie radyjka się na plaży nosiło, ja sobie to przynajmniej tak kojarzę. <clears throat> Co teraz postanowiłem zrobić?
Wykonałem, słuchajcie, test tym reflektometrem. Ja mam taki po prostu za 5 dyszek sobie kupiłem. Myślę, że dobrze pokazuje. I zapisałem sobie ten pomiar, słuchajcie, gęstości na poszczególnych celach. Przy biegunie plus dodatnim tym mamy gęstość 1,28. Kolejna cela w kierunku biegunu ujemnego 1,28. Tu ten czerwony mamy 1,29, no i takie pół, czyli pomiędzy 1,29 a 30. Dlatego tą piąteczkę domalowałem. Tutaj mamy 1,28 i też takie pół. Tu mamy 1,28 i przy biegunie ujemnym 1,27,5. Tak wygląda gęstość elektrolitu, <clears throat> mierzona, tak jak mówię, w tej temperaturze, w którą w tej chwili mamy w pomieszczeniu. Wiadomo, że gęstość elektrolitu wzrasta w momencie, kiedy spada nam temperatura, no po prostu ta ciecz się robi gęstsza, więc te wartości troszeczkę będą przekłamane, ale chciałem podkreślić, że to jest amatorski test. Taki robię go sam dla siebie i dzielę się z widownią, więc proszę to tak traktować poglądowo. Co teraz zrobię? No, ponieważ odstał sobie ten akumulator już odpowiedni czas, zmierzymy napięcie spoczynkowe tego akumulatora. Tutaj mam multimetr podpięty do żabki, tak sobie użyłem, bo nie mam, ta żabka mi nie obejmuje. Przykładam końcówkę do bieguna dodatniego i napięcie spoczynkowe mamy 12,92 V. I tak to się, słuchajcie, trzyma, bo ja już jestem tutaj od 2 godzin. Mierzyłem na samym początku z ciekawości, więc no, trzyma mi się to napięcie stabilnie. Teraz przeprowadzę test tym moim testerkiem i powiem szczerze, że trochę się boję, bo on tutaj nie ma, słuchajcie, możliwości wprowadzenia wartości temperatury, w których dokonuje pomiar. Nie wiem, czy założenie producenta było takie, że za każdym razem mamy go używać w temperaturze 25 stopni czy 27 stopni Celsjusza. No ja nie mam takiej możliwości i powiem szczerze, nie za bardzo ufam wskazaniom tego testera, bo z przeświadczenia wiem, że niektóre akumulatory są naprawdę w dobrej kondycji, a on pokazuje mi jakieś tutaj farmazony, tak mi się wydaje. Nie wiem, nie rozgryzłem jeszcze tematu, o co chodzi, żeby te testery działały poprawnie, czy ten mój. Koledzy mi piszą w komentarzach, że to bardzo łatwo jest oszukać. Nie napisali mi nic więcej. Dobrze, słuchajcie, dla Was wszedłem tu w końcu w te ustawienia <clears throat> i wyłączyłem tego piszczka, który strasznie mi irytował. Przechodzimy dalej.
A, jak widzicie, do filmowania to on też jest taki super. Mamy test poza pojazdem, mamy zwykły zalany, mamy w normie EN i tutaj już wcześniej ustawiłem sobie, jeszcze sprawdzę, czy nie zrobię byka. Prąd rozruchowy 480. No to dobrze. Dobrze jest to zapamiętane i teraz sobie wciskamy tutaj test. I zobaczcie, sprawność akumulatora SOHC jest na poziomie 60%, a mieliśmy na 41%. Rezystancję wewnętrzną mieliśmy na starcie 7,5 milioma, mamy 6,2 milioma. Prąd rozruchowy mieliśmy 305 amperów, a mamy 368 amperów. I jeszcze sobie tu przełączymy na stan naładowania. Stan naładowania pokazuje nam 98%. I teraz tak, napięcie spoczynkowe, które mierzyłem, nam się pokrywa, bo to jest 12,9 V. Tutaj mamy, chyba że ustawiłem akumulator 480 amperów. Dlaczego jest tu napisane, że wymiana? Dlaczego tu jest na czerwono? Powiem szczerze, nie rozumiem troszkę tego testera. Jakby ktoś był uprzejmy, znowu nakłaść mi wiedzę do głowy, to chyba będę w niebo wzięty. Jedyne, co jeszcze mi przychodzi do głowy, to zrobić przy Was, słuchajcie, tak jak robiłem z tej celi no, przy biegunie dodatnim. Pobiorę sobie troszkę elektrolitu pipetą i pokażę Wam na reflektometrze, jak wygląda ta wartość, żeby nikt mi tutaj nie zarzucił, że sobie coś tu namalowałem, a nie ma to pokrycia w rzeczywistości. No mamy takie, słuchajcie, jeden, <laughs> wiecie co, przed chwilą mierzyłem, było 1,28, a teraz to jest taki 1,28 naciągane. Ale nie wiem, dlatego, że może się miernikami tu bawię, czy coś takiego, czy ten tester robiłem. Było takie naprawdę wyraźnie 1,28, a teraz jest takie 1,27,8 na moje oko. Dobra, no ale taka jest prawda, tak pokazuję jak jest. Dobrze, w takim razie, bo sam już jestem troszeczkę, że tak powiem, słuchajcie, zmęczony po pracy, jest wieczór. Wezmę z tej najlepszej celi, gdzie miałem tutaj 1,29,5 i porównam sobie te wyniki. Tylko muszę włączyć pauzę, bo muszę napełnić, trzymać to, żeby to było równo, bo to tak troszeczkę problematyczne jest.
Słuchajcie, nie wiem, dlaczego mi się to ściemnia, kurczę. Może obiektywem nie trafiłem, przepraszam na chwilę. No nie wiem, robię zooma i mi się to wszystko jakoś tutaj nie układa. No musimy tak niestety nie zoomuję. Ale widać 1,29 jak byk. Może ta delikatna różnica, słuchajcie, między tym pomiarem, który robiłem wcześniej, a teraz co Wam pokazuję, powiedzmy o tą połóweczkę, wynika z tego, że reflektometr myłem <laughs> w zimnej wodzie. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy też nie. <clears throat> Dobrze, troszkę mnie irytują wskazania tego testera. Nie mam jak, słuchajcie, zmierzyć w pojemności rezerwowej tego akumulatora, czyli poddać go testowi, na przykład obciążyć 25 amperami, czyli takie, jakie najczęściej występuje w pojazdach. Włączyć stoper i mierzyć, do jakiej, znaczy ile czasu upłynie, zanim rozładuje się do wartości 10,5 V. Ani na to specjalnie nawet nie mam czasu, jak tego monitorować w tej chwili, bo jest środek tygodnia, pracy mam bardzo dużo i tak dalej, ale jedyny test jeszcze, który mogę Wam pokazać, prezentowałem na swoich filmikach taki gadżet pod zapalniczkę i pójdę, zabuduję teraz ten akumulator do samochodu, który jest zmarznięty. On cały czas stoi, wróci po prostu do tego pojazdu, z którego został wyciągnięty. Auto jest zamarznięte, mamy temperaturę minus 4 stopnie, szyby z lodu i tak dalej. I zobaczymy, co tam ten gadżet pokaże. Akumulator mam już zabudowany w pojeździe. Klemy zostały oczyszczone wcześniej. Jedną, druga końcówka. Idziemy do pojazdu. Jak widać, szyba jest zamarznięta, pokryta lodem. Ale co? Przekręcimy zapłon. Mój gadżet, słuchajcie, wskazuje. Muszę go doświetlić, bo nie zobaczymy, co wskazuje. Napięcie spoczynkowe 12,6 V. Jest to skrzynia automatyczna, muszę wcisnąć pedał hamulca. Odpalamy. No, zagadał. Co tu mogę powiedzieć? Dosyć spore obciążenie przy starcie, ale zapalił i mamy full na zielono.
Dodam, że w tym samochodzie jest w bardzo dobrej kondycji rozrusznik, bo wcześniej był sprawdzany, i w bardzo dobrej kondycji alternator, bo był regenerowany w bardzo zaufanym warsztacie. Przekręcę sobie troszkę kierownicę i jeszcze raz zgaszę. Załączyłem sobie zapłon. Wartość mamy 13 V, troszkę spadna. Wiadomo, akumulator jest pobudzony przez alternator o wiele większym prądem niż przez ładowarkę. Tak to wygląda. Słuchajcie, podsumowując, ten zespół prostownikowy po moim tacie świętej pamięci moim zdaniem zrobił dobrą robotę. Jest to, wiadomo, małe urządzonko, ale pracowało stabilnie. Oceniam je jako bezpieczne. Koszt takiej używki 40 zł. Gęstość, którą chciałem osiągnąć, osiągnąłem. No wiadomo, jest to zależne od kondycji stanu akumulatora. Nie wiem, jakie będą Wasze opinie. Bardzo chętnie poznam Wasze opinie, jak to z Waszej strony oceniacie, szczególnie ze strony fachowej. Ale zajmie ten prostowniczek u mnie na półce honorowe miejsce. Tak jak mówię, jest to po moim tacie świętej pamięci, w związku z tym będę go trzymał ile będę mógł i na pewno jeszcze będę z niego korzystał nieraz z ciekawości, jak to wszystko, słuchajcie, wygląda, bo mam wiele jeszcze pytań, wiele jeszcze wątpliwości, wiele mnie czeka jeszcze, że tak powiem, zdobycia wiedzy odnośnie interpretacji różnych rzeczy. Tak jak mówię, ten test nie zrobiłem tego w sposób profesjonalny, tylko bardziej amatorski. Proszę to traktować jako poglądowo. No bo tak naprawdę chciałem <clears throat> sprawdzić, czy taka ładowareczka jest w stanie uzyskać gęstość na poziomie 1,28 cm na, znaczy, przepraszam, grama na centymetr sześcienny. <clears throat> I jak to będzie funkcjonowało. Jeszcze raz dziękuję za komentarze, za subskrypcję mojego kanału, chociaż jest to charakterystyka. Mój kanał ma charakter o tematyce, w zasadzie jest o tematyce pszczelarskiej, ale jak ktoś ogląda moje materiały pszczelarskie, to wie o tym, że zajmuję się kwasami. W zasadzie w tej chwili jednym kwasem, kwasem mrówkowym do utrzymania pszczół, pogłowia pszczół w bardzo dobrej kondycji zdrowotnej. No i ktoś mi tam dawno temu nadał ksywę doktor Kwasek. A teraz się, słuchajcie, ponieważ pszczoły dobrze zimują, Już zaczęły się rozwijać w niektórych ulach, słuchajcie, już się zaczyna robić ciepło, a mamy 20 który? Nie, przepraszam, 30 stycznia mamy 2014 roku. A zaraz zresztą do nich pójdę i zobaczę, jak to jest. Wezmę sobie, pomierzę temperaturę na powałkach. No ale doktor Kwasek, słuchajcie, też się zajmuje dalej kwasami, tylko że w akumulatorach i tyle chciałem spuentować na koniec. Trzymajcie się bardzo ciepło i serdecznie Was pozdrawiam. Do miłego zobaczenia. Liczę na znowu jakieś fajne komentarze, które troszeczkę mnie nakręcą w tematyce akumulatorów, bo no powiem szczerze, całe życie zajmuję się mechaniką, jakąś tam elektrotechniką, jakąś, słuchajcie, takim, no tak jak to jest przy samochodach. I nigdy się nie pochylałem nad problemami czy diagnozą akumulatorów. Jeżeli stanowiły problem jakiś, to się je po prostu wymieniało i nie było problemu. Czy też alternator, czy coś się regenerowało, no na takiej zasadzie, nie? Nigdy się nie zagłębiałem tak naprawdę, przez tyle lat mi nie przyszło do głowy, nie miałem jakiegoś bodźca, żeby poznać po prostu świat akumulatorów, bo tak naprawdę wszystkie samochody dzisiejsze, no to wszystko mamy na prądzie. Nie mówię tutaj o elektrykach, hybrydach, bo to jest, no tam jest więcej tego prądu, tego wszystkiego, wyższe napięcie i tak dalej, tam 400 V i w ogóle. Tylko dużo samochodów przyjeżdża, słuchajcie, z zaświeconymi kontrolkami diagnostycznymi, a to to, a to tamto, a to wszystko po prostu ma źródło tak naprawdę, że pracuje nie na nieprawidłowych wartościach dostarczanych przez akumulator czy przez alternator i przekłamania na poszczególnych czujnikach z reguły właśnie związanymi z systemami bezpieczeństwa, no powodują to, że zapalają się kontrolki diagnostyczne i samochód domaga się wizyty w serwisie. Także chciałbym to wszystko bardziej zrozumieć. Jeszcze raz pozdrawiam, bo się już zapętlam. Do miłego zobaczenia.